Przed nami pierwsze testowanie, catering Tajm. Jest on dosyć wysoko oceniany i też ma sporo recenzji na Dietly, bo ponad 1800 o średniej 4,77.
Tak, i dzisiaj dostałyśmy 4 posiłki, które kosztowały nas 68 zł za dietę 1500 kilokalorii.
No to zaczynamy od śniadania, które wygląda naprawdę bardzo apetycznie, czyli frittata z pieczarkami, razem z taką sałatką, która, co tutaj jest? Orzechy?
Orzechy, no i troszkę sałaty.
Dobra, no to zaczynamy próbowanie. Tutaj o tyle jest dzisiaj dla nas trudne z testowaniem cateringu keto, że ja nie jem mięsa, ale <laughs> Agata je.
Ja przejmę ten obowiązek testowania mięsa.
<laughs> No dobra, to próbujemy. Dużo jest całkiem tych pieczarek.
W ogóle fajnie wygląda ta frittata, jest taka apetyczna.
Zobaczcie wy.
Dobra.
Jest super. Fajnie doprawiona.
Ja czuję oregano na pewno.
Zobaczę tą sałatkę.
Ta sałatka mniej mnie zachęca, ale dajmy jej szansę.
To jest po prostu taki miks sałat posypany prażonymi orzechami.
Czego tu brakuje? Sosu.
Sosu.
<laughs> Zdecydowanie. No bo tak ciężko w ogóle te orzechy tutaj wybrać. Więc myślę, że taki delikatny sos, jakiś jogurtowy tutaj myślę, że idealnie by się sprawdził. To jest fajne w diecie ketogenicznej, że jest tyle tłuszczu, że te wypieki też one będą takie nawilżone i no i tłuszcz jest nośnikiem smaku, także też jakby to jest.
No tak. No właśnie, no bo w diecie ketogenicznej nie wspomniałyśmy jeszcze o tym, ale na tym to polega, że jemy mega dużo tłuszczu, bardzo mało węglowodanów. No to teraz czas na obiad. Jako że mamy 4 posiłki, to nie ma tutaj drugiego śniadania, może już przybliżę bardziej tutaj. I co tutaj mamy, Agata?
Tutaj mamy pulpeciki rybne z pikantnym sosem majonezowym i surówką. I tutaj na plus od razu widzimy, że jest spora ilość surówki. Spróbujemy.
No dobra, fajnie ten sos majonezowy.
No właśnie, sos jakby zawsze jest w cenie.
<laughs> Dokładnie. Ogólnie ten catering dostarcza do ponad 120 miast swoje posiłki, więc całkiem sporo. Możecie na Dietly zobaczyć, czy do Was też.
Też bardzo dobre, aczkolwiek wydaje mi się, że czuję tutaj sól i coś ostrego,
Ostry jest ten sos, wydaje mi się.
ale wiecie, czego najbardziej się boimy w pulpecikach rybnych, że będą mdłe i bez smaku, a tutaj nie ma opcji takiej.
No tak, to prawda. Tu zresztą jest napisane, że jest to pikantny sos majonezowy, więc uprzedzili nas.
A, to właśnie ten sos majonezowy ostry.
<laughs> Ale jest fajne, w ogóle nie wpadłabym na to, żeby zrobić pulpety rybne z ostrym sosem.
Bardzo fajny.
Surówka też zasługuje, myślę, na plus. Jest świeża, chrupiąca.
Bardzo fajna, taka, wiecie, domowa, także spoko.
A pulpety też jeszcze może Wam pokażę, jak one wyglądają w środku. Spróbuję, mam nadzieję, że się nie rozpadną. Więc...
One też mają coś zielonego. Czy one też mają może por jakiś?
A, złap ostrość. <laughs> Nie chcę łapać ostrości. No dobra. W każdym razie jest tu coś zielonego. Jest tu pietruszki kawałeczek. Także na pewno jest to coś opartego na rybie, na jajku, na pietruszce, na tłuszczu.
Na tłuszczu.
<laughs> Tak.
Ale też, co godne podkreślenia, wszystkie te posiłki miały dokładny opis składników, makroskładników, alergenów, no wszystko, co powinno się znaleźć na tej etykiecie i nawet więcej, to tu było opisane, więc no wiemy dokładnie, co jemy.
Tak, już etykiety zerwałyśmy, żeby nie zabierać waszego czasu na <laughs> patrzenie, jak zrywamy.
<laughs> Na nasze zmagania. Co tutaj mamy dalej? To jest kolacja, no to jeszcze podwieczorek nam został.
Tak. Podwieczorek tutaj mamy krem brokułowy ze śmietanką i chipsami z boczku.
A czyń honory, bo tutaj może się wylać.
Już pokazuję. <laughs> Spróbuję nie wylać i Wam pokazać, jak wygląda chips z boczku. Dobra, ostrość złapana. Jest to właściwie taki cały plaster boczku. Konsystencja jest gęsta, dosyć mocno, więc tak jak zupy krem.
Tak jak zupy krem w sumie.
Ja sobie może nawet troszeczkę spróbuję bez tego chipsa.
Boczku mogę Ci nałożyć, jakbyś chciała.
<laughs> Dzięki. Jest naprawdę fajny ten krem.
Dobry.
Nie będę oceniać chipsa z boczku jako osoba, która <laughs> stroi od mięsa, ale a ty spróbujesz?
Spróbuję.
No musisz. <laughs>
Zobaczymy, jak mi to wyjdzie.
Myślę, że dużo łatwiej byłoby na pewno ten chips z boczku jeść w jakichś małych kawałkach, nie? Bo jeśli mamy taki cały plaster.
Tak, no bo on nie jest teraz chipsem tak naprawdę, no bo już się namógł.
Z plastrem boczku to jest.
No i wiecie, i teraz próbuję.
Jak widzicie, <laughs> ciężko się to je. Zobaczmy tutaj. No.
To ja sobie przełożę, pokroję.
No dobrze, zrób to <laughs> estetycznie.
Spróbuję.
No kolacja też jest z mięsem. To jest sałatka meksykańska z wieprzowiną. Powiedz najpierw, jak ten boczek, zanim pokażemy Wam sałatkę. Jak?
Smakuje jak boczek.
<laughs>
No ale nie jest to chips, nie? Więc tutaj bym podała to osobno.
No właśnie, pokrojenie na mniejsze kawałki. Ale ogólnie zupa jest fajnie doprawiona i czuć warzywa też.
Bardzo.
Czuć też tą śmietankę. I teraz...
Czuć śmietankę, właśnie jest taka delikatna bardzo ta zupa.
Tak. Sałatka meksykańska z wieprzowiną. Tu, jak widać, są takie kawałki szarpanej wieprzowiny. Dużo warzyw różnych, w sensie może nie tak dużo, ale są oliwki, są pomidory, ten miks sałat, który zresztą też był na śniadanie.
Ona bardzo fajnie wygląda, ta sałatka.
Tak, no. I tutaj jeszcze mamy do tego sos, to jest bardzo ważne. No to ja sobie po prostu zamoczę w sosie coś.
Ja oczywiście mięsko spróbuję.
<laughs>
Chociaż ja akurat nie lubię oliwek, także tu mamy...
O, to ja oliwki sobie zjem.
Super, się uzupełniamy.
No, sos jest taki też pewnie na bazie majonezu. Powiedz, jak ty to czujesz.
Najbardziej wyczuwalna jest ta wieprzowina, która jest mięciutka, no bo szarpana wieprzowina to jest coś fajnego do sałatki na pewno.
Sos jest łagodny, dużo łagodniejszy niż ten do ryby z obiadu.
Tak, rzeczywiście łagodna. No i przebija mi się, wydaje mi się, że tu przebija się smak mięsa i też chyba nie jadłam jeszcze sałatki z szarpaną wieprzowiną, także to też fajny pomysł w sumie.
Podsumowując ten catering, właściwie mamy 4 smaczne posiłki. Różnorodne, bo nie jest tak, że w każdym posiłku jest mięso i boczek, <laughs> co jest dużym w sumie minusem w wielu dietach ketogenicznych, że opiera się ona tylko na mięsie. Mamy tutaj na śniadanie jajka, ryby, mamy też śmietankę, boczek też <laughs> się znalazł.
Różne źródła tłuszczu, ale nie tylko ten zwierzęcy na pewno. No ja bym była szczerze zawiedziona, gdybym z cateringu ketogenicznego dostała tylko boczek i w sumie wszystko z olejem kokosowym.
Tak.
A tu mamy urozmaicenie i to też może być dla nas inspiracja, jak te posiłki powinny wyglądać. I mi się bardzo podoba, że wszędzie w tych posiłkach jest wyrazisty smak.
To jest super i właśnie, jeśli chcecie wiedzieć, co w przód planuje Tajm Catering w swoim menu, nie tylko na dietę keto, ale generalnie na inne diety, to jest opcja podglądu menu. Jak wejdziecie na nich przez Dietly, to jest tam właśnie taka opcja, więc to jest też ekstra.
Także myślę, że z czystym sumieniem możemy Wam polecić i polecić po prostu wypróbować ten catering, ale myślę, że to jest wersja diety ketogenicznej taka całkiem sensowna.
Możemy to sprawdzić. Tak.